Witam Was serdecznie na kolejnym wideoporadniku dotyczącym Inkscape'a. W tej części dowiemy się nieco na temat filtrów. Dziś przefiltrujemy, czy skorzystamy z filtrów, które teoretycznie dotyczą tekstu, ale nie znaczy, że nie możemy ich wykorzystać w inny sposób. Zatem zaczynamy. Wystarczy, zapiszemy sobie jakikolwiek tekst w dowolnej formie, klikamy filtr, A B C, wybieramy pierwszy filtr, chropowatość. Jak widzimy, tekst został zdeformowany, nieco nasz obszar roboczy się powiększył, także to pamiętajmy też przy eksporcie. Jeśli chcemy konkretnych wymiarów tekst, to albo przytnijmy, albo po prostu pamiętajmy o tym, że nasze obramowanie tekstu się powiększyło. Drugi filtr, czarny obrys. Najlepiej będzie widać, jeśli zmienię tu kolor. Jak widzimy, yy, przypomina to nieco krawędź, ale jak widzimy, yy, ten obrys jest bardziej zaokrąglony i ma miększe krawędzie. Kolejny element, czyste krawędzie. Jak widzimy, tekst został nieco rozmyty. Jeśli otworzymy sobie panel narzędziowy wypełnienie i kontur, to zauważymy, że jest zero przecinek sześć dziesiątych rozmycia. Jeśli zjedziemy do zera, to z powrotem e, nasz filtr jakby został wyzerowany. Także często filtry też korzystają z gotowych jakby y, zmian, które czy są to gotowe zmiany, które moglibyśmy dokonać ręcznie. Przejdźmy do kolejnego filtru. Matowy żel. Jak zauważymy, są pewne odbłyski jakby świetlne i pewna chropowatość nadana. Kolejny tekst. Oświetlenie rozproszone, tu zmienimy kolor, to będzie to lepiej widać. Jak widzimy na żółtym nierównomierne oświetlenie przypomina nieco ten wcześniejszy tekst, ten filtr. Kolejny element, proste rozmycie. Tak samo dotyczy tutaj cztery osiem dziesiątych. Jak widzimy, to możemy też wyzerować za pomocą tego narzędzia. Bardzo często wykorzystywany do tworzenia cienia. Kolejny filtr, przezroczysty szum, różnego rodzaju zakłócenia, jakieś nierównomierności. Następny, światło odbite.
Kolejny. Wygładzanie. Słabo to troszkę widać, ale jest to rozmycie jakby do wewnątrz, stąd nie do końca widać ten efekt. Musimy przekopiować sobie jeszcze jakiś jeden element. Najlepiej taki, który nie był poddany żadnym filtrom. I wypełnianie szumem. Jak widzimy, podobne efekty do tych. Możemy z tego korzystać, możemy oczywiście pewne efekty uzyskiwać w inny sposób. Dodatkowo możemy pewne filtry łączyć ze sobą. Tu mamy na przykład cienie i poświaty. To wszystko możemy sobie jakby dodawać do naszych już wcześniejszych elementów, ale o innych filtrach oraz o efektach porozmawiamy innym razem. To by było na tyle. Dziękuję za uwagę.